Nie ukryjemy się przed Stwórcą. On wszystko widzi. Każdy nasz czyn, słowo i myśl są znane Bogu, który stworzył niebo i ziemię. Czy zdajemy sobie sprawę, że Jego prawa są wieczne i sprawiedliwe? Każdy człowiek stanie kiedyś przed Jego obliczem, a Bóg dokona oceny naszego życia. Nie według ludzkich standardów, ale według Jego doskonałych praw. To one są miarą sprawiedliwości, a Jego wyroki zawsze są prawdziwe.
W Piśmie Świętym znajdujemy trzy rodzaje prawa. Prawo Mojżesza, prawo wiary i prawo, które Bóg wpisał na serca ludzi nie będących w żadnym przymierzu. Każde z tych praw ukazuje inną część Bożego planu wobec ludzkości. Prawo Mojżesza było przymierzem zawartym wyłącznie z narodem Izraela i jednocześnie zapowiedzią doskonałej ofiary, która miała nadejść. W prawie tym składano ofiary z baranków, których krew przebłagiwała za grzechy. Były one cieniem i symbolem doskonałej ofiary, baranka Bożego, Jezusa Chrystusa, który umarł raz na zawsze za grzechy całego świata. Prawo Mojżesza obejmowało szczegółowe regulacje życia Izraela, w tym zasady świątynne oraz społeczne, wskazując na potrzebę świętości i odkupienia. Przeklęty, kto nie będzie trwał w wypełnianiu wszystkich słów tego prawa. I cały lud powie Amen.
Kapłani pochodzący z pokolenia Lewiego składali ofiary w imieniu ludu na ołtarzu świątyni, zgodnie z precyzyjnymi zasadami ustalonymi przez Boga. Ofiary te obejmowały zwierzęta, których krew symbolizowała przebłaganie za grzechy oraz oczyszczenie przed Bogiem, a cały rytuał odbywał się w świątyni w Jerozolimie. Do szczególnych nakazów prawa Mojżesza należał również nakaz obrzezania, ustanowiony jako trwały znak przymierza między Bogiem a Izraelem, który wyróżniał naród wybrany spośród innych ludów i podkreślał jego wyjątkową więź z Bogiem. Istotnym aspektem były także przepisy dotyczące koszerności, regulujące, co można spożywać, a co było zakazane.
To tylko wybrane przykłady z sześciuset trzynastu nakazów prawa, które szczegółowo regulowały każdą sferę życia narodu wybranego. Dlaczego jednak inne narody przyjęły tylko dziesięć przykazań, a nie całość tych sześciuset trzynastu nakazów? sześćset trzynaście nakazów zostało przekazanych Izraelowi na górze Synaj w ramach przymierza, które Bóg zawarł wyłącznie z narodem wybranym. Nie były one przeznaczone dla wszystkich narodów, lecz miały wyróżniać Izrael jako lud święty, oddzielony od innych i oddany służbie Boga.
Dziesięć przykazań, wyryte na kamiennych tablicach, były również częścią przymierza z Izraelem. Chociaż z czasem zaczęły być uznawane przez inne narody za podstawowe zasady moralności, należy podkreślić, że w Piśmie Świętym nigdy nie zostały nakazane wszystkim ludziom poza Izraelem. Były one częścią Tory, którą Bóg wyraźnie przypisał do narodu wybranego. Interpretacja ich jako uniwersalnych zasad to wynik późniejszych tradycji i nauczania w historii ludzkości. To prawo było jednak cieniem przyszłych rzeczy, zapowiadając przyjście Jezusa Chrystusa, który miał wypełnić prawo w całości. Nauka płynąca z prawa Mojżesza wskazuje na ludzką słabość i prowadzi do prośby o miłosierdzie. Prawo wiary, objawione w Jezusie Chrystusie, jest zupełnie inne. Nie opiera się na uczynkach ani na spełnianiu przepisów, lecz na zaufaniu i wierze w doskonałe dzieło Jezusa. Apostoł Paweł mówi:
Gdy jednak nadeszło wypełnienie czasu, Bóg posłał swojego Syna, który narodził się z niewiasty, który narodził się pod prawem, aby odkupić tych, którzy byli pod prawem, byśmy dostąpili usynowienia. Jezus przyszedł na świat w narodzie żyjącym pod prawem, lecz sam nie był pod prawem Mojżesza. Dlaczego? Ponieważ prawo nadano grzesznikom, a Jezus był bez skazy. Jego życie opierało się na pełnym zaufaniu do Boga i posłuszeństwie Jego woli, prowadzone przez Ducha Świętego. To samo zaufanie, które miał Jezus, jest dostępne także dla nas. Wiara Jezusa jako człowieka jest wzorem, który mamy naśladować, ufając Bogu w każdej sytuacji. Z Chrystusem zostałem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A życie, które teraz prowadzę w ciele, prowadzę w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał za mnie samego siebie. Nie odrzucam łaski Boga, bo jeśli sprawiedliwość można by było osiągnąć przez prawo, wtedy Chrystus umarłby na darmo.
Prawo wpisane na serca ludzi nie będących w żadnym przymierzu świadczy o Bożej sprawiedliwości wobec wszystkich narodów. Apostoł Paweł wyjaśnia, bo gdy poganie, którzy nie mają prawa, z natury czynią to, co jest w prawie, oni, nie mając prawa, sami dla siebie są prawem. Oni ukazują działanie prawa zapisanego w ich sercach. Ich sumienie wraz z ich myślami oskarża ich lub usprawiedliwia. Dlaczego zatem napisano, że Jezus dopełnił prawo? W czym to się dokonało? W śmierci. Śmierć Pana usatysfakcjonowała sprawiedliwość Boga objawioną w prawie Mojżesza, niewinne życie za grzeszne. Tym samym Stary Testament został zamknięty, a otwarto nowy, życia w wierze. Powiedzieli więc do niego, co mamy robić, aby wykonywać dzieła Boga? Jezus odpowiedział i powiedział do nich, to jest dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Ewangelia Jana, rozdział szósty. Wierz w dzieło Boga dokonane w imieniu Jezusa i ufaj każdemu Jego słowu.